To wygląda epicko, jak scena z jakiegoś filmu. Tabliczka nie wchodź, bo zginiesz. No to dzień dobry kolejnego dnia. Dzionek nie zaczyna się zbyt optymistycznie, bo okazało się, że parking pod wspomnianym już wcześniej Super Selectosem jest płatny na noc. I dzisiaj grzecznie pan z shotgunem zaprosił nas do kierownika sklepu, każąc nam zapłacić dwadzieścia pięć dolków za złamanie przepisów terenu sklepu. Ale się śmieliśmy, bo jak szliśmy do tego samochodu naszego, to właśnie stał gość z tą strzelbą i mówię do Ady, że mamy ochroniarza. Jak się okazało, nie bez, nie bez powodu mieliśmy tego ochroniarza. Także stówka w plecy już na start dnia. Potem naprawdę duży problem, żeby w tej miejscowości znaleźć jakąkolwiek restaurację i gdziekolwiek zaparkować. Naprawdę parkowanie w tych miasteczkach jest, może nie jest, ale bywa bardzo stresujące. Natomiast teraz idziemy zmyć z siebie to wszystko i nie zgadniecie, co można spotkać w sercu Ameryki Centralnej. Baseny termalne. Ja też byłem w szoku. Znajdujemy się już na terenie miejsca, które nazywa się Santa Teresa Hot Springs i zobaczymy, jak to wszystko wygląda, ale już na pierwszy rzut oka, gdy tutaj przemierzaliśmy tę kamienistą ścieżkę, pojawiały się parujące wody termalne, więc myślę, że będzie naprawdę fajnie. No i tak najpierw robimy rundkę dookoła, żeby zobaczyć w ogóle, co to tutaj się znajduje. Tu jest taki, widać, basenik mocno zadbany. Ale idziemy dalej zobaczyć, jak to wygląda. Sam teren jest bardzo zadbany i naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Przyjęło to formę takiego ogrodu. Wszystko nawodniane. Tam panowie przed nami przed chwilą malowali, sprzątali te baseny. Jest zaplecze restauracyjne, piękna roślinność wokół, kafelki, stoły i chyba trafiliśmy na sam początek dnia. No, jest poranek, ale trafiliśmy na moment, w którym jesteśmy tu na razie praktycznie sami. I tak to widzicie wygląda. Naprawdę dobrze zorganizowane, tak na pierwszy rzut oka. Słuchajcie, tutaj wygląda na to, że to wszystko tak kaskadowo ładnie jest porobione. Tutaj mamy zaplecze restauracyjne, co widać jeszcze po piwku. Naprawdę, naprawdę przyjemnie. Ale też widać, że miejsce mocno doinwestowane i nie dziwota, bo jest to miejsce, do którego wstęp kosztuje dziesięć dolarów od osoby, więc jest to dość dużo, jak na warunki salwadorskie. No ale przyjechać sobie tutaj pomoczyć dupkę, fajna sprawa. Jest tu naprawdę magicznie. Myślę, że jak jest więcej ludzi, to może być przytłaczająco, ale w tym momencie, kochani, to jest naprawdę super sprawa. Zobaczcie, tu mamy basenik. Myślę, że w Polsce, gdyby coś takiego istniało, bilety sto złotych wzwyż.
Możecie sobie wskoczyć do basenu, to jest restauracja. Naprawdę piękna sprawa. No i faktycznie im dalej mija czas, tym coraz więcej osób wokół. Tutaj mamy takie ogólnodostępne przebieralnie i jakąś kabinę prysznicową. Tutaj mamy restaurację. Ogólnie wszystko tu jest zrobione z takim naprawdę przepychem. Tutaj dalsza część restauracji, w której właśnie zamówiliśmy sobie jedzonko na śniadanie. I tak to, słuchajcie, wygląda. Mega, mega miejsce. Myślę, że można tu spędzić spokojnie cały dzień, chillując sobie samemu, z rodzinką, z bliskimi. Myślę, że dla dzieci też tu by była naprawdę duża zajawa. Tak to, widzicie, wygląda. Wszędzie baseny, wszędzie jakieś miejsca do siedzenia. Naprawdę super, super, super sprawa. Tutaj mamy coś, co wygląda trochę jak zaplecze, ale jest napisane jako Termales Santa Teresa. Przepotężne orurowania, silosy, ale coś tu jednak musi działać w ten sposób, żeby dawać tak piękne baseny. Pompują, filtrują i działają z, tą, z tymi wodami, które pokażemy wam na wyjściu, bo one były najbliżej wjazdu do tej miejscówki. Tutaj wszystkie baseny były jednak przygotowane stricte pod turystów. Ładnie okafelkowane, a te pierwsze przy wjeździe były takimi żywymi, gorącymi źródłami. No dobra, to jednak jest zaplecze. Miałem nadzieję, że gdzieś dalej jest jakakolwiek atrakcja, ale bywa i tak. Wracamy do tych basenów, które były przed chwilą i zaczynamy moczenie tyłków. W ogóle to jest bardzo specyficzne doświadczenie, żeby moczyć tyłki w prawie czterdziestoparostopniowej wodzie, gdy na zewnątrz skwar niemiłosierny i temperatura podobna. Ciekawe, co będzie wytchnieniem. Wejście do wody czy wyjście z niej? W ogóle cały teren jest podzielony na takie sekcje i tutaj na przykład mamy sekcję japońską ogrodu japońskiego, w którym można zażyć kąpieli błotnych, chodzenia po kamykach, czy po prostu relaksu w saunach. Uuu, to jest mocny znak. Ale wszędzie tutaj czuć naprawdę bardzo mocno siarkę i ten zapach daje po nozdrzach bardzo, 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 bardzo mocno. Tutaj mamy sauny. Po drodze mijaliśmy też jakieś masaże błotne i niebłotne.
Tutaj mamy zejście i pewnie będziemy mieli kolejny basen. One wszystkie aż parują. Huhuhu. To aż bulgocze. Co tu się dzieje?
Aż się gotuje.
To się gotuje. Idziemy zobaczyć z drugiej strony. O, a tutaj jakieś lilie wodne rosnące na podmokłym terenie. Ale tutaj też widać, że lekko bulgocze ta woda w niektórych miejscach. O wow. No spotkać taki widok i taki zapach w Salwadorze, to, to naprawdę jest coś, czego się zupełnie bym nie spodziewał. Serio. Chociaż z drugiej strony cały Salwador leży przecież w tym pierścieniu ognia, więc jest to bardzo aktywny teren pod kątem zarówno wulkanów, ruchu płyt tektonicznych, a także wszystkich takich zjawisk związanych z geotermą. No ale robi wrażenie naprawdę. I nie chcielibyśmy zamoczyć tam dupek. Gorąca zupa pośrodku dżungli w Salwadorze. <laughs> Śmiesznie. Mają też gęsi, które są bardzo terytorialne, bo do nas wystartował już ten oto osobnik i przegonił skutecznie od ładnego mostku. Tam pływają chyba jakieś inne osobniki skrzydlate. Co my tu mamy? Lago de los Patos. Czymkolwiek jesteście, patos, czy łabędziami, czy gęsiami. W każdym razie kolejna miejscóweczka. I widać, że to wszystko się tutaj jeszcze buduje, bo wiele obszarów jest dopiero przygotowywanych, ale wiele obszarów jest już do użytku. I o ile część z nich jest już takich, powiedziałbym, nadgryziona zębem czasu, to naprawdę fajnie, fajna miejscówka. No to na pierwszy trafił nam się chłodny basen, ale to może dobrze. Rozpędzamy się powoli i w końcu skończymy w takim, w którym będziemy się gotować. Zobaczymy, co dalej. To wygląda epicko, jak scena z jakiegoś filmu. Tabliczka nie wchodź, bo zginiesz. Tutaj kopcąca się dziura. Uff, ostre widoki. I tu już jesteśmy przy wejściu na ten teren. I to już jest konkretna woda termalna. Wow.
Są takie mikrokratery. No i wszystko się gotuje. I udało się trafić na plantację kawy, która jest na tym terenie. Tu rośnie kafe Marcelesa. Tutaj, moi drodzy, przewodnik Kuba mówi wam, że są krzaczki kawy. Na krzaczku kawy, które wygląda tak, rośnie kawa. Ale kawa w takiej oto kształcie i formie, czyli od zielonych przez żółte aż po czerwone ziarenka, które następnie są zbierane, no i dopiero potem przetwarzane. Tak wyglądają krzaczki kawy. Ale czad. Po prostu genialnie, że udało nam się znaleźć coś takiego. Wasza mała czarna o poranku startuje z takiego miejsca. No i dobra, tu gdzie się witaliśmy, tu i się żegnamy. Będziemy wyjeżdżać z tego terenu i myślę, że z pełnym przekonaniem możemy polecić to miejsce. Wymoczyliśmy jeszcze dupy w dużo już cieplejszych basenach. Do niektórych nawet ciężko było wejść i dłużej się tam e, utrzymać, bo były tak gorące. Podobne do tych, które były na Islandii. Swoją drogą, jeżeli ktoś nie oglądał serii filmów z Islandii, to zapraszam serdecznie. Playlista dostępna na kanale. No i cóż, wyjeżdżamy już, lecimy dalej w stronę kolejnych pięknych terenów Salwadoru. Dobra, wyjeżdżamy już i na wjeździe slash wyjeździe jest Asusol Santa Teresa. Asusol to chyba po hiszpańsku właśnie gorące źródła, ale chciałem wam też pokazać, bo to to zrobiło na nas największe wrażenie, gdy patrzyliśmy sobie wjeżdżając na ten teren, bo tutaj naprawdę dzieje się dużo. Może filmik tego nie odda, ale cała ta woda aż bombluje, paruje. I to, co się dzieje tutaj, to już inny wymiar. Jej, kolejna przygoda. Mamy drogę do wodospadu, która biegnie przez ostatnie siedem kilometrów taką trasą, że lepiej nic nie mówić. I od razu wróciły wspomnienia z gwatemalskiej drogi do Jaksa. No to jedziemy tutaj mrucząc i marudząc pod nosem, jak hardkorowa jest droga. <laughs> Zjeżdżamy na bok już sfrustrowani, że nigdzie nie dojedziemy, a okazuje się, że za nami jedzie maszyna, która rozgarnia gruz na drodze, bo był tylko sypnięty przez e, ciężarówkę. Więc jedziemy drogą, która się buduje jakieś pięćdziesiąt metrów przed nami.
Dobra, na każdego chojraka znajdzie się reality check i naprawdę wydaje mi się, że em, do Jaksy droga była tragiczna, ale tu droga nie istnieje. Jeżeli chce się przejechać autem innym niż cztery na cztery, to trzeba się po prostu pożegnać z zawieszeniem oficjalnie, więc odpuszczamy i zawracamy, bo taka droga powinna ciągnąć się jeszcze przez blisko cztery kilometry, co jest absurdem. Tylko dzięki uprzejmości jakiegoś lokalnego pana, który otworzył nam bramę do swojego podwórka, byliśmy w stanie nawrócić. No i teraz czeka nas kolejny etap tej stresującej drogi powrotnej. Masakra.
Jeszcze ogromne auto tu jeżdżą.
No, przeogromne auta tu jeżdżą. To jest najbardziej hardkorowy przejazd w moim życiu. Przed nami jedzie walec, żeby dać obraz tego, jak mocno jesteśmy w dupie. Mijaliśmy się tak, że lusterka są porysowane i mijaliśmy się o centymetry od takiego wału kanalizacyjnego. Oby tylko wyjechać, przeżyć i wyjechać z tej dupy. No dobra, znajdujemy się już w następnym punkcie podróży, trochę odreagowawszy w, konkretniej w gminie Chalchuapa, czyli piętnaście kilometrów od miasta dość znanego Santa Ana. No i tu znajduje się jedno z najciekawszych podobno stanowisk archeologicznych i historycznych w Salwadorze. Tutaj jest um, mowa o stanowisku, które zwie się El Tazumal. Mm, nie wiem <laughs> natomiast, czy będzie otwarte, bo tego dnia poniedziałki jest chyba nieczynne i tak właśnie jest. Tak więc nie pozostało mi nic innego, jak tylko przeczytać wam opis tego miejsca, mianowicie, mianowicie tego, że te ruinki składają się z takich kilku głównych struktur. Tam prezentuje się jedna, chyba główna z nich, czyli dwudziestokilku, dwudziestoczterometrowa, z tego co pamiętam, struktura schodkowa. No i cóż mogę powiedzieć. Teren wydaje się być naprawdę malutki, ale może to tylko złudzenie. Bardzo mocno zadbany, ogrodzony, no i mocno chroniony. No i jakkolwiek jest to jedno z istotniejszych miejsc spuścizny kultury Majów w Salwadorze, tak musicie pamiętać, że w poniedziałki jest zamknięte. Myślę, że u nas tym łatwiej odpuścić to miejsce, że lecimy już dalej z trasą <clears throat> i byliśmy w dwóch podobnych miejscach w Gwatemali. Natomiast myślę, że warto się tu pojawić, jeżeli będziecie przejazdem. Samo miasteczko Chalchuapa czy Chalchuapa nie wydaje się jakieś porywające, ot kolejna zwykła mieścina na drodze naszej trasy po Salwadorze. Niemniej jednak jest po drodze do miejscowości Santa Ana, więc jeżeli jedziecie od strony gwatemalskiej, to na pewno nie ominiecie tego miasteczka, no i tych ruin, które gorąco polecam zobaczyć. Bo jednak jest to pierwsze doświadczenie w tym kraju i wydaje mi się, że gdyby nie te nasze poprzednie gwatemalskie doświadczenia, to bylibyśmy naprawdę Zachwyceni. Krążymy jeszcze wokół, przejdziemy się może na okoliczny cmentarz, a z takich informacji praktycznych to tak jak wspomniałem, poniedziałki wyłączone z użytku. Natomiast y, jeżeli będziecie w dowolny inny dzień, to bez problemów zamyka się szesnastej bądź siedemnastej, a koszt wejścia to pięć dolarów. Także też nie za bardzo wygórowany w porównaniu do cen gwatemalskich. No ale i obszar mniejszy. Idziemy zobaczyć, co tutaj, jak tutaj wyglądają cmentarze. Cmentarz niestety też zamknięty, bo do szesnastej trzydzieści, ale naprawdę wygląda z daleka fajnie, bo te wszystkie grobowce są takie wysokie, e, zdobione, murowane. Naprawdę wygląda, jakby ta kultura tutaj, e, celebrowała życie po śmierci nieco inaczej aniżeli u nas po europejsku. No szkoda. O, widzicie tutaj miejscówki, takie zabudowane domki wręcz, do których można wejść, usiąść, pocelebrować i posiedzieć, pogadać z osobami, które już odeszły na drugą stronę świata. Chowam kamerę, lecimy już do miejscowości Santa Ana i słyszymy się już pewnie jutro.
Czujesz, że chcesz zanurzyć się głębiej w podróżnicze klimaty? Koniecznie zasubskrybuj kanał i zostań ze mną na dłużej. Nowe, ekscytujące filmy z całego świata w każdą niedzielę w południe. W międzyczasie wskakuj również na Instagrama, gdzie znajdziesz krótsze relacje z podróży. Do zobaczenia!